To w prawo może pojedźmy ponownie. I na najbliższym możliwym skrzyżowaniu skręcimy w lewo.
Okej, tutaj nie skręcimy, bo jest zakaz.
Tak jest, jest zakaz skrętu w lewo właśnie. Poprzednio gdzieś on mi umknął, wiesz.
Ja już go obczaiłem wcześniej.
Tak, tylko że ja go dostrzegłem sobie później. Więc dopiero tutaj. Natomiast no zawsze te zakazy, no to są takie miejsca, tutaj zobacz, okolica Wordu, ich jest pełno. Znowu mamy zakaz skrętu w prawo, więc też na egzaminie jest duża szansa, że tu się będzie, bo to jest ile 100 metrów od Wordu, więc też mogłoby paść tutaj, nie, że na najbliższym możliwym skrzyżowaniu w prawo.
Tak.
No oczywiście my tego nie robimy, wtedy byś nawet tam w osiedle tak naprawdę pierwsze byłoby.
Tak.